Sytuacja wyglądała tak, że podszedł do nas mężczyzna, jeden z kolegów tego, który się utopił, i powiedział, że nie mogą znaleźć swojego kolegi od około 2 godzin. Podjęliśmy natychmiast, jak tylko się o tym dowiedzieliśmy, działania poszukiwawcze w miejscu, gdzie był ostatni raz widziany. Po około 10 minutach został przez nas wyciągnięty z głębokości około 7 metrów, więc to była bardzo ciężka akcja. Od razu wezwaliśmy służby i podjęliśmy czynności reanimacyjne, ale niestety nie udało się. Po około 15 minutach zespół ratownictwa medycznego odstąpił od prowadzenia medycznych czynności ratunkowych. Przyczyną tego zdarzenia była po pierwsze kąpiel poza obszarem strzeżonym, który mamy ze sobą, a po drugie prawdopodobnie alkohol. Mamy tutaj na obszarze strzeżonym 5 ratowników, tak więc w tym obszarze pilnujemy wszystkiego, natomiast poza obszarem strzeżonym po prostu nie jesteśmy w stanie wypatrzyć wszystkiego. Oczywiście jeżeli jest nam zgłoszony sygnał, że coś się wydarzyło, czy to ktoś zaginął, czy na przykład ktoś stracił przytomność, od razu reagujemy, działamy. Wtedy może też zdarzyć się taka sytuacja, że kąpielisko strzeżone musi być zamknięte na czas prowadzenia działań ratowniczych. Przed czym też chciałbym przestrzec, dlatego że właśnie przy tym utonięciu była sytuacja, gdzie mimo czerwonej flagi ludzie próbowali wejść do wody. Mimo tego, że my po prostu nie byliśmy obecni na kąpielisku w większości. Został tylko jeden ratownik pilnować obiektu, reszta brała udział w akcji ratowniczej.
Przyszłam z polecenia przyjaciółki. Wiem, że tutaj jest na pewno bezpiecznie, są ratownicy, na pewno dno też jest sprawdzane, nie ma żadnych butelek. No po prostu jest tutaj bezpiecznie i na pewno jest to lepsze niż kąpanie się po takich zwykłych jeziorach czyichś. Więc wydaje mi się, że to jest bardzo dobra opcja na wakacje, na spędzenie czasu ze znajomymi po prostu.
Szukaliśmy w internecie, gdzie możemy się bezpiecznie kąpać. Na początku zajechaliśmy na zupełnie inny zbiornik. Korzystamy, bo jesteśmy kamperem, korzystamy z takiej aplikacji Park for Night. Zajechaliśmy, no i dostrzegliśmy znaki, że obowiązuje tam zakaz kąpieli, więc zaczęliśmy szukać zbiornika, gdzie w Opolu możemy się wykąpać. No i tak trafiliśmy na zbiornik Bolko. Z łatwością zaparkowaliśmy kampera, więc to na pewno duży plus dla nas. Oprócz tego woda jest bardzo czysta, fajnie, że jest piaszczyste dno. Zawsze mnie rażą te wszystkie rośliny <laughs> wodne, które są i wtedy po prostu czuję się bardziej bezpiecznie, jak dno jest takie piaszczyste. Widzimy, że są ratownicy, więc plaża jest strzeżona, no i dzieci mogą bezpiecznie korzystać i cieszyć się czasem spędzonym nad wodą.
I widać podłogę.
Że dno?
No tak, widać. No.
Wybrałam kąpielisko z tego powodu, że tu jest ratownik, jest tu bezpiecznie, a nie gdzieś tam po krzakach, gdzie nie ma żadnej osoby pilnującej, nie ma zagrożenia, tak jak 2 dni temu było utonięcie chłopaka. No nie ma zagrożenia życia przede wszystkim właśnie tu w takim wyznaczonym terenie, gdzie jest ratownik, bo no wiadomo, wszędzie kryje się niebezpieczeństwo, jeżeli nie ma osoby, która nad tym nadzoruje.
Nie cały akwen jest kąpieliskiem. Teren kąpieliska to jest tylko i wyłącznie teren ogrodzony bojkami, tylko on jest ściśle pilnowany przez nas i tylko tutaj kąpiel jest naprawdę bezpieczna. Tutaj dno jest przez nas codziennie sprawdzane i przestrzegamy całego regulaminu.
Osoba tonąca to nie po cichu. To nie jest tak jak na filmach, że macha rękoma, wzywa pomocy. To jest osoba, która jest albo leży płasko na wodzie i która się nie porusza, ewentualnie jest w pozycji pionowej, my to nazywamy tak zwanego spławika, która walczy o każdy oddech. Osoby, które są na brzegu bądź koło takiej osoby w wodzie, bardzo często myślą, że taka osoba się wygłupia, bawi się, a tak na dobrą sprawę tam już toczy się dramat obok i osoba potrzebuje pomocy. Jeżeli chodzi o przyczyny utonięć, to przede wszystkim brak umiejętności radzenia sobie na wodach otwartych, brawura, alkohol, wybieranie miejsc niestrzeżonych, czyli tam, gdzie nie ma ratowników.